Konkurs Tańczący z paletami organizujemy już szósty raz. Ma on za zadanie motywowanie i docenianie naszych pracowników oraz budowanie kultury bezpieczeństwa. W tym roku w eliminacjach brało udział sześćdziesięciu pięciu pracowników w naszych ośmiu centrach logistycznych, w tym dwie panie. Na finał zaprosiliśmy dwudziestu pracowników wraz z rodzinami, które nie tylko mogą kibicować naszym pracownikom, ale również obserwować ich codzienną ekspercką pracę w naszej firmie.
Operatorzy weryfikowali swoje umiejętności w dwóch kategoriach. W kategorii wózków czołowych oraz wysokiego składowania. Co ważne, w trakcie przejazdów e, sprawdzaliśmy nie tylko czas, jaki operatorzy uzyskali, ale przede wszystkim, czy cały przejazd był wykonany zgodnie z zasadami bezpieczeństwa, ponieważ to jest kluczowa zasada dla całego projektu Akademii Bezpieczeństwa Stihl i konkursu Tańczący z paletami.